Bardzo witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziękuję w ogóle, witam w ogóle nowych widzów, którzy przyszli na kanał, dziękuję. <laughs> Zostawcie subskrypcję na kanale, łapeczkę w górę. No i tak dzisiaj sobie zagramy mm, elitarnego bossa, zrzucimy sobie osiem, osiem cash dropów, także no. osiem cash dropów sobie zrzucimy, także, także zapraszam do oglądania. I w sumie się zobaczymy, jak będzie pierwszy boss, bo nie chcę was, chcę wam, chcę wam przynudzać standardowo. Także za chwilkę się zobaczymy. Widzowie, no za chwilkę będzie boss. Także sobie już ulepszę powoli, wiadomo. Od tego. Cyk. I coś jeszcze tutaj mógłbym dać sobie? Nie wiem, na przykład, nie wiem, tak zona. Mógłbym sobie postawić, wiadomo, pod, pod piąty tier, ale nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, jak nam pójdzie, jestem ciekawy. Powinno nam chyba raczej dobrze pójść. Coś mi się wydaje. Nie wiem, przegrzany boss. No, to trudno. E, też kamo nam trochę tak, wiecie. Nie, niedobrze. Kamo nam, wiecie, widzicie, co nam robi kamo? Czekajcie, muszę sobie dać sada. Pod, pod, pod wygrywanie kamo, bo dajmy sobie. Dobra, pyk. Ulepszamy sobie dalej te czwarte tiery. No i nam się, widzę, wydało super. Jest w zasięgu, jest w zasięgu, ok. No i sprzedajemy oczywiście. Cyk, sprzedajemy. No i kupujemy sobie czwarte tiery. I teraz będziemy zbierać na tego. Na overclocka teraz muszę sobie kupić. No, żeby wiadomo sobie overclockować po prostu ten. Cyk. Jest wszystko w zasięgu, powiecie, że tak. Dobra, jest. Mamy dobrze, super. Monkey Police zrobione, super fajnie. W tym miejscu zaś się zastanawiam, czy dawać tutaj Adam se pod to. Sobie ulepszę. Cyk. Cyk. Cyk.
Cyk. No, cyk. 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 Dobra, mamy, super. <clears throat> Nie no, tu się da wyfarmić nieźle, także fajnie. Tu jeszcze można farmić sobie chyba. Tak, w tym miejscu. Moab przechodzi nam, widzę. Chyba bym sobie Crossbow Mastera kupił. No, kupimy sobie tutaj Crossbow Mastera. Przyda nam się. <clears throat> Albo wiecie co sobie zmienimy? Damy sobie tutaj ten... O, właściwie to. A tu sobie dam. Super. I ulepszamy. Kolejny, kolejny, bo kolejnego bossa chyba pokonałbym madem. Się zastanawiam, czy bym nie madem czasem pokonać. W ogóle sobie ulepszamy, wiadomo, statki. Cyk. No, kolejny tier chyba bym madem pokonał. To zobaczymy. Można mada w sumie użyć na spokojnie. Nie ma problemu. Mamy Crossbow Mastera. <clears throat> I później będę budował Paragon, mi się wydaje. Nie wiem w ogóle w którym miejscu. Nie wiem, czy nie tutaj czasem. A nie jestem pewien. Albo tu gdzieś. Tu w tym miejscu. Zobaczymy jeszcze. W ogóle piąty tier już mamy. Także to jest akurat dobra, dobra wiadomość. Sobie tak bota postawmy. I cyk. I nam będzie overclockował. Super. No dobra, mamy też mada. Ulepszę sobie pod to. Wiem, że będę przegrzało bossa, można powiedzieć. No ale to tam wiecie. I sobie tutaj kupmy sobie tutaj ten. Super.
Kolejne, kolejnego Crossbow Mastera kupimy. Tam można jeszcze mapę, a tego można postawić. Ok, spaczko. Powinno nam się udać na spokojnie. Piąty tier postawię jeszcze, dobra. W ogóle mogę postawić Paragon, widzowie, także to jest akurat spoko. Na razie jeszcze Paragon nie będę stawiał na spokojnie. E, kupię sobie, kupimy sobie, żeby troszkę szybciej poszło. Pod piąty tier pójdziemy pod ten. No, żeby troszkę szybciej poszło, wiadomo. Pójdę sobie pod piąty tutaj, pod ten. Dobra. No i nam się udało. Ile, ile do kolejnego bossa? dwanaście rundek, okej. Okay. Na luzie. I teraz tak. Będziemy stawiać sobie Paragon, nie wiem gdzie wam właściwie, w którym miejscu. Tutaj bym postawił. Wiecie? Kusi mnie w tym miejscu postawić Paragon. O. Mamy troszkę, wiadomo, teraz mapek można postawić, troszkę na spokojnie. Cyk. I cyk. Dobra. <clears throat> I włączę, włączę sobie, widzowie, auto start sobie włączymy na spokojnie. Tak wydamy, nie wiem, bilion może będę zbierał? Zastanawiam się. Ale Paragon będzie potężny, powiem szczerze, także no.
Dobra, widzowie, także wydajemy sobie golda suwakiem. Dobra. I mamy sześćdziesiąty pierwszy poziom, także dobry, dobry level, bardzo dobry level. Ciekawe, czy będzie miał zasięg tutaj, bo y, ten paragon. No nie wiem w sumie, zobaczymy. I teraz tak. Y, sobie stawiamy, wiadomo, tutaj to. I sobie teraz łódki będziemy stawiać. Będziemy z paragon stawiać do statku. Także no. Paragon do statku może być w tym miejscu. Mi się wydaje, że to będzie dobre miejsce na paragon do statku. Zobaczymy zresztą. Sobie jeszcze dostawimy łódki pod zarabianko. Mogę sobie wstawić wszystkie łódki. Ciekawy jestem, czy starczy mi, czy nie. No zabraknie mi chyba jednego. No trudno. To zarabianko. Nie wiem, gdzieś to się zmieści, czy łódka? Powiedzcie, że tak. Nie, bo ten piąty tier zasłania, no trudno. Gdzieś zmieści się tutaj gdzieś, nie wiem. Dobra, to trudno, się nie zmieści już. W sumie paragon do łódki mógłbym już budować powoli. No za chwilkę będziemy budować na spokojnie. E, wiem, troszkę się... Dobra. No i pokonany boss, super. Ile mamy do kolejnego? No, dużo rundek, także super. Tak, nie wiem, ile rundek bym chciał, żeby... Się zastanawiam. By włączyć autostart. Włączę sobie ten. Za chwilkę będziemy budować paragon, chyba mi się wydaje, do łódki. No tak. No mi się wydaje, że mogę budować już. To tam nie przeszkadza. Mogę sprzedać sobie to i do, dostawimy sobie łódkę po prostu. Kolejną. Dobra, jak będzie. Dobra, zostawiam. No tak, także widzowie, stawiamy paragon do łódki. No, może być taki level. I teraz jeszcze do Saba postawimy teraz właściwie. Cyk. Teraz sobie postawimy sobie do Saba. A Saba nie wiem, w którym miejscu bym chciał dać. Nie wiem, czy nie. Tutaj się już nie zmieści. Tu może tu, w tym miejscu. Paragon do Saba. Zastanawiam się. <clears throat> Dobra, sobie, no i używamy sobie, wiadomo, skillki. Paragon do łódki, znaczy do Saba będzie za chwilę. No, jeszcze nie stać na razie, jak na razie nie stać jeszcze. Że to tam nic nie dzieje. E, tutaj mógłbym zbudować sobie. Tu będę chciał zbudować paragon do tego. Paragon do, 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 do bumeranga. Jeszcze będę chciał zbudować, także na spokojnie. Ja nie za bardzo sobie poprzebijałem przebicie, no trudno. A to tam się nie dzieje nic. Troszkę przebić wiadomo. Znaczy no troszkę, bo tam mieć bumerangi, także spokojnie. Paragon do Saba można już stawiać. Postawimy sobie, widzowie. Cyk. No może być taki level, na spokojnie. No i nam się powinno już udać wygrać, także fajnie. Um, nie ma zasięgu, bo są skały, także to tam, no to trudno. Dobra, no i nam się udało, super. No i kolejny bosik będzie za chwilkę. Też się teraz wyfarmię, za chwilkę się zobaczymy. Znaczy nie wyfarmię, tylko sobie by za chwilkę, no nie, bo nie, nie, nie ma co farmić. Dobra widzowie, no i teraz budujemy sobie mm, paragon. Jeszcze mi będzie stać na... O kurde, jaki wysoki poziom. O właśnie na to będzie mnie stać. Super, no i mamy. Także no. Powinno nam się raczej udać pokonać bossa, mi się wydaje. Spokojnie.
Sobie mm, latającą tą postawiłem w sumie, co mi szkodzi. Mamy kasę, można postawić spokojnie. Jeszcze Burganera sobie mogę postawić. A, postawimy sobie. Co mi szkodzi. Przesunę sobie tego. No i nam się widzowie udało, także no. <laughs> Fajny bosik, ciekawy. Fajnie, fajnie. No, także do zobaczenia, papa, cześć. Do następnego odcinku z bossów. Także do zobaczenia, papa. Pa.